Cześć, z tej strony Grzegorz, a dzisiaj zajmiemy się różnymi operacjami na liczbach i na różnych wartościach logicznych. Generalnie będzie nam to potrzebne, aby dalej jakby zgłębiać się, zgłębiać Java, nie? Ale ze spokojem, tak to będzie wszystko łopatologicznie robione, że każdy ogarnie. Dobra. No, generalnie co? Wiem, że mamy zmienną, nie? No, stwórzmy jakieś zmienne. Powiedzmy zmienną jakąś liczbową, całkowitą. E, całkowi- no, że jakby liczba całkowita. No, jak będzie to integer, tak. Um, nazwijmy ją. A, właśnie, pytanie, czy chcemy jakiś kontekst tutaj sobie włożyć. E, no, powiedzmy, że mamy pięćset, no właśnie, pięćdziesiąt bułek, no nie? Tak się mówi po angielsku. Dobra, pięćdziesiąt chlebów. Uh, bread. Number of bread właśnie. To ważne też jest, żeby nazywać zmienne bardzo, bardzo tak logicznie. Uh, number of bread. Czyli liczba bochenków chleba, że tak powiem. I weźmy na przykład pięćdziesiąt. A <laughs> następnie weźmy sobie na przykład liczbę ludzi. Um, liczbę ludzi, którzy zjedzą ten chleb. Mhm. No weźmy dwudziestu ludzi. I to będzie people who are going to eat a bread. Mogą być takie zmienne, długie, to nie ma problemu, byleby było wiadomo, o co chodzi. Okej, okay, no. Wykonajmy jakieś w ogóle. A, i teraz y, weźmy wynik. Załóżmy, że każda osoba zje jeden bochenek chleba. No, raczej to jest mało możliwe, ale załóżmy tak. I stwórzmy sobie trzecią zmienną, która będzie przechowywała nam wynik tego działania. E, czyli e, number of breads left równa się. I teraz wykonamy działanie na tych kontenerkach, nie? Tak, jak rozumiecie, mamy zmienne i zmienne przechowują wartości, więc możemy na tych zmiennych, na tych nazwach zmiennych operować, więc możemy wpisać tutaj number of breads o, i odjąć, czyli od liczby chleba odejmujemy te dwadzieścia, czyli ta zmienna powinna przechować tutaj wartość pięćdziesiąt minus dwadzieścia to będzie trzydzieści. Jak widzicie, znakiem minus możemy, e, możemy wykonywać normalnie wyrażenia matematyczne tutaj, arytmetyczne i tak dalej. Operacje arytmetyczne wykonywać. No, czyli dodawanie, odejmowanie, dzielenie, mnożenie, reszta z dzielenia, czyli modulo. Możemy zwiększać jakby wartość o jeden, możemy zmniejszać wartość o jeden pewnymi operacjami, pewnymi znaczkami. Zaraz to pokażę. No dobra, załóżmy, że tutaj będzie jakaś wartość. W ogóle czemu nie, nie sprawdzić na serwerze? Na, na kons-, w konsoli to wypiszemy. Nie javowej akurat, tylko w, w pluginie, czemu nie? Czyli zamiast, że plugin został, dobra, plugin został włączony, ale przed włączeniem pluginu chcę wyświetlić, że a, kurczę, e, pozostało pozostało coś tam number of breads left bochenków chleba. Ok. Czyli co ja teraz zrobiłem? Jak widzicie, jesteśmy w głównej klasie pluginu i to jest metoda, która się włącza podczas uruchamiania pluginu. I generalnie wyświetlimy w konsoli serwera pewną wartość. Tak będzie najprościej, nie? Nie? Mógłbym to zrobić bez serwera, ale jakby trzymajmy się tego Minecrafta w jakimś tam sensie. Dobrze, tutaj mamy Maven, mamy package. Użyjmy sobie gu-, gu-, gotowego mm, skryptu, który jest tutaj e, dostępny. Zbudujemy nasz plugin i wrzucimy na serwer. Ja tutaj sobie już przygotowałem folder, a nie ten folder, tylko ten folder, w którym mamy pluginy. Cyk. To jest ten nasz plugin, który był wrzucony wcześniej, ale my mamy tutaj już zbudowany nową, mamy zbudowaną nową wersję pluginu, więc ją tutaj przeciągniemy. Ok. A, i pamiętajcie, żeby, jeżeli jesteście na Windowsie, to nie może być włączony serwer podczas podmiany pluginu, nie? To jest tutaj uciążliwe trochę, ale no. No dobra, teraz uruchomimy serwer z naszym pluginem, zobaczymy, czy w ogóle zadziała. No, no powinien zadziałać, nie powinien wyświetlić wynik. Czyli w naszym przypadku pięćdziesiąt minus dwadzieścia. Pozostało trzydzieści bochenków chleba, tak powinno być napisane. Zobaczymy, czy będzie to rzeczywista tutaj A, na tej konsoli lepiej to wygląda. E, no, zobaczymy, czy to rzeczywiście tyle wyjdzie. No to trochę trwa i tak dalej. Um, no, jest, wczytuje się plugin, a jeszcze długo trwają te wczytywania światów. To musicie być cierpliwi. Ja też muszę być cierpliwy. Ale spauzuję na chwilę i za chwilę się widzimy. Jeżeli, no. Okej. E, czyli jak widzimy, coś pojawiło się, ale oczywiście polskich znaków tutaj ta konsola nie lubi. Czyli jest, pozostało trzydzieści bochenków chleba. Zgadza się? pięćdziesiąt minus dwadzieścia. Dobra. A czyli jak widzimy, możemy to zrobić na zmiennych. Możemy to samo zrobić, czyli system out print line. Możemy to zrobić bezpośrednio. pięćdziesiąt minus dwadzieścia. O, cyk. O, dobra, zrobimy może inaczej. E, to sobie usunę, duplikuję. Ctrl D można duplikować linię. I zamiast... A, no i to, to trzeba oczywiście w, w nawiasach zrobić, żeby to było traktowane jako jeden, jako, jako jedna liczba. To są plusy i minusy i to się gryzie, nie? Więc dlatego przy konkatenacji, czyli łączeniu z tekstu, trzeba nawiasy używać w niektórych momentach. Dobra, to jest ten sam wynik. Może usunę te polskie znaki, żeby tutaj na mnie psuły obrazu. Yy, dobra. I co jeszcze możemy uczynić? A, można jeszcze zrobić... Mamy V dwa zrobię. Można zrobić coś też takiego, czyli pięćdziesiąt minus dwadzieścia. A, i to jest to samo. Czyli możemy operować na tych kontenerach, na zmiennych. Możemy, to wyłączę. Możemy operować na czystych liczbach i możemy w ogóle do żadnej zmiennej tego nie przypisywać, tylko od razu wrzucać to do pewnych parametrów, jako parametr. Dobra, sobie tutaj musimy przejść przez ten cykl jeszcze raz, czyli spakować nasz plugin, wrzucić na serwer i, i włączyć serwer w sumie, no nie, bo się nie wrzuci. Dobra, to mogę sobie zamknąć tą konsolkę. Tutaj jak widzimy się ładnie testy też się wykonają. Te testy to może kiedyś też pokażę, o co chodzi. A okej, mamy tutaj plugin, cyk. Wrzucamy do plugins. E, teraz nie wiem, co kliknąłem, więc jeszcze raz to zrobię.
Zamień plik. Um, I wystartuję jeszcze raz serwer i za chwilę się widzimy, aż jak ten serwer się uruchomi. Ok, wczytał się nam tutaj już serwer i sprawdźmy, czy wszystko się zgadza. Ok, tutaj ładnie sobie przesunę. I teraz tak, pierwszy print line, czyli odejmowanie oparte na zmiennych, jest trzydzieści. Odejmowanie oparte na zwykłych liczbach i wrzucane do zmiennej też jest to samo. I operowanie bez żadnych zmiennych, tylko właśnie w nawiasie. Właśnie czasami warto nawiasy używać zawsze. <laughs> Czasami zawsze, no zawsze używajmy. E, no. I odejmowanie zwykłe bez użycia zmiennych to jest to samo. Ok, no to jest odejmowanie, dobra. To samo możemy zrobić sobie z dodawaniem, wiadomo, ale to już pomińmy te jakby odmiany, tylko zróbmy jeden przykład. A, okej. Suma. A czyli powiedzmy Asia dała pięćdziesiąt złotych, Kasia dała sześćdziesiąt złotych, będzie sto dziesięć, no nie? No, to cyk tutaj sobie. A, cyk. Suma kasy dziewczyn to byłaby ten sum, no nie? Dobra, to mamy. Um, weźmy jeszcze, co tam było? Dzielenie, nie? No to mamy jakiś prosty przykład. Um, savings równa się stówka. No dobra, załóżmy, że ktoś ma ktoś stówkę ma oszczędności i na ile? Na czterech. I trzeba podzielić te oszczędności na cztery. No to system out println i powiedzmy sobie, że ma wyświetlić każdy dostanie savings podzielić na cztery. Spacja złotych. No tutaj, jak widzicie, czasami nie trzeba tych nawiasów zrobić, ale ja zrobię, żeby, żeby była taka spójność. Dobra. Każdy dostanie tyle i tyle złotych. Dobra, mamy dodawanie, odejmowanie, no, mnożenie też może być. E, no to powiedzmy, że a, w sumie nie powinniście tak. No dobra, nie, nieważne. Um, zróbmy sobie zmienną związaną z, z mnożeniem. A czyli co? E, Hmm, mnożenie, mnożenie. Eee, ile czasu potrzeba, żeby... Ile osób potrzeba, żeby wykonać hmm, pięć samolotów, zakładając, że jeden samolot trwa pięć minut. No to byłoby dzielenie. Może, no nieważne. Powiedzmy, że tak, mamy e, time, czas for making paper planes. Tak. Czas, jaki jest potrzebny, żeby stworzyć a, żeby stworzyć samoloty papierowe. Dobra, dobra. Czyli tak, mamy pięć osób. Każda osoba e, potrzebuje pięciu minut na stworzenie samolotu. Zobaczymy, ile wyjdzie. <laughs> System out print line. I tutaj my damy, tutaj damy, no właśnie. Czas na stworzenie papierowego samolotu przez pięć osób wy, wynosi time for making planes minut. Dobra. Mamy mnożenie jakieś zrobione. Weźmy sobie, co tu jeszcze potrzebujemy. Mnożenie, dzielenie. A reszta z dzielenia. No właśnie, czyli modulo. Czyli to trzeba użyć takiego znaku jak procent. Eee, no właśnie, jak zrobimy. <clears throat> Dobra, weźmy double'a sobie tutaj użyjmy. Double, no nie trzeba double'a, to użyć zwykła liczba też. Eee, I weźmy, dobra, remainder sobie wpiszmy. A, <clears throat> cokolwiek. Eee, czyli weźmy na przykład, że dziesięć i reszta dzielenia dziesięć modulo pięć. Czy to będzie zero, no nie? Dobrze pamiętam? Zaraz zobaczymy. System out println reszta z dzielenia wynosi remainder. Cyk. Dobra. A, jeszcze jest ta inkrementacja i dekrementacja. Czyli możemy, mamy na przykład liczbę um, number of cycles, liczba okrążeń mamy jedną i chcemy system out print line napisać, że a, chcemy zwiększyć liczbę okrążeń Dobra, zróbmy tak. Wyświetlmy o, o, obecną liczbę okrążeń. Zróbmy number of cycles plus plus i następnie wyświetlmy a, numer <clears throat> okrążenia plus. Na razie to robię tak, tak brzydko, brzydko, ale żeby było wiadomo, o co chodzi. E, dobra, cyk, cyk, cyk. Teraz powiedzmy, udajmy, że okrążył. Zrobił okrążenie. Jakieś zdarzenie się wykonało. Czyli po tym zdarzeniu sobie tutaj zwiększamy o jeden i wyświetlamy nową liczbę. A, no, ale możemy też inaczej zrobić. <clears throat> Czyli to coś to jest to samo, jakbyśmy zrobili number of cycles plus równa się jeden na przykład. A to jest to samo, jakbyśmy zrobili number of cycles równa się number of number of cycles plus jeden. Jakby te wszystkie czynności, te wszystkie instrukcje robią tą samą czynność, tylko inaczej są zapisane. Tutaj jest, że po wykonaniu tej instrukcji dodaj do tej zmiennej zwiększ tą zmienną o jeden. Tutaj mamy zwiększ tą zmienną o jeden po prostu. Plus równa się, to jest skrót. A tutaj jest po prostu tak w, w pełni bezpośrednio napisane, że do tej zmiennej weź tą samą wartość, która jest w tej zmiennej i doklej, dopisz jeden, jakby zwiększ o jeden. I na końcu przypisz, bo to jest przypisanie. Czyli do tej zmiennej przypisz wynik tego działania. A ten, no, a ten wynik działania to jest po prostu z tego kontenerka bierze liczbę, wykonuje obliczenie, czyli dodaje do, tego, do tej liczby jedynkę i, i cały ten wynik tutaj ponownie wrzuca do zmiennej. Ok. <clears throat> Czyli zróbmy teraz tak, cyk, żeby było tutaj, żeby tutaj było mm, zgodnie. Czyli teraz tak, number of, number of cycles, czyli liczba okrążeń to będzie jeden, później zrobię okrążenie będzie dwa. Właśnie za każdym razem trzeba, znaczy ja chcę tutaj to zrobić w miarę, ok, tutaj wykonał, to wykonał. No, dobra. Czyli mamy dodawanie, mamy różne sposoby dodawania. Aha, i to plus równa się może być też minus równa się, może być też e, procent równa się, może być właśnie to dzielenie.
Także ten plusik jest... A, no ten plusik może być, ale może być też właśnie odejmowanie, mnożenie, dzielenie. Także te skróty można wykorzystać dla dowolnych tutaj znaczków, no nie? Związanych z operacjami matematycznymi. Dobra, czyli tutaj jeszcze wróćmy jeszcze na chwilę do tej inkrementacji. To się nazywa profesjonalnie inkrementacja, ten zapis. Czyli zwiększ zawartość tej zmiennej o jeden. Dobra, a i teraz jeszcze zostało to ta dekrementacja, czyli powiedzmy, weźmy jakiś inny przykład. Aha, the number of cakes. Czyli mamy cakes, no i to będzie też jakiś int, żeby było prosto. Dobra, weźmy dziesięć. Czyli mamy dziesięć e, tych, tych um, ciast i powiedzmy, że Benio zjadł to jedno ciasto. Czyli dobra, wykonajmy może tutaj na razie na zewnątrz, czyli number of cakes minus minus. I teraz wynik tego działania w tej zmiennej mamy, czyli dobra, Benio <laughs> zjadł ciasto i później pozostało ciast tyle. A, no to zróbmy, że jeszcze ile jest obecnie ciast. Obecna liczba ciast wynosi jakiś tam number of cakes. Of cakes. <laughs> Dobra. No, to zaraz sobie tutaj ładnie spakujmy teraz plugin i uruchomimy to na tej konsoli, nie? Generalnie te wszystkie operacje możemy zrobić na czystej Java i to byłoby o wiele szybsze. Natomiast jakby chciałbym lekko wplatać już powoli e, Minecrafta. Dobra. Przeciągnijmy z targeta tutaj e, do folderu plugins. A pewnie się nie uda, więc muszę zamknąć serwer. Zamień. Dobra, uruchomię ponownie serwer i widzimy się za chwilę. Ok, wróciliśmy. I teraz sprawdźmy, zweryfikujmy nasze tutaj operacje. Dobra, zacznijmy od dodawania.
Czyli mamy sumę pięćdziesiąt plus sześćdziesiąt powinno być sto dziesięć i rzeczywiście jest sto dziesięć. Następnie mamy oszczędności. Mamy sto stówkę oszczędności. Dzielimy je na cztery osoby. Powinno być dwadzieścia pięć. Jest dwadzieścia pięć. Mamy tutaj przykład z tymi papierowymi samolotami. Mamy pięć osób. Każda osoba potrzebuje pięć minut na stworzenie a, na stworzenie mm, samolotu. To w sumie powinno być ile osób, ile samolotów jesteśmy w stanie stworzyć. Tak? Przez pięć minut. No to wychodzi, że ty, tych samolotów możemy stworzyć tam dwadzieścia pięć. Ok. Następnie mamy resztę dzielenia. No to jeżeli mamy dziesięć modulo pięć, jakbyśmy dziesięć podzielili na pięć, no to jest dwa i dwa, reszta zero. No to jest zero. Dobrze. Ok, czyli tutaj weźmy teraz y, przykład z liczbami okrążeń. Mamy, wstępnie jest jedno okrążenie zrobione. Jest jedno okrążenie. Ktoś zrobił okrążenie. Zwiększamy liczbę okrążeń o jedną. Są dwa okrążenia zrobione. Ktoś zrobił okrążenie. Jest trzy. Zrobił okrążenie, jest cztery. Czyli gdzie za każdym razem wykonałem tą samą operację zwiększania o jeden i za każdym razem się zwiększyło. Dobra. Następny przykład mamy liczbę ciast. Obecnie jest dziesięć ciast. Benio zjadł ciasto, pozostało dziewięć ciast. Zgadza się? Zgadza się. Wykonaliśmy tą dekrementację, czyli coś podobnego do inkrementacji, tylko że w drugą stronę. Ok. A to mam załatwione. Zobaczę, ile tutaj czasu minęło. Sporo, dobra. E, czyli jakby z operacjami matematycznymi tutaj was e, zostawię. Następnie będą te operacje już e, takie logiczne. I zajmiemy się później właśnie jakimiś warunkami, czyli jeżeli coś tam, to coś tam, no nie? A bo to będzie nam potrzebne już do komend, które będziemy wykonywali na serwerze. No, także dzięki za uwagę i cześć.